Hej wszystkim, witam was na kanale ekipy D N P, na której możecie znaleźć
No ale o co ci chodzi? Ja nic nie kupowałem. No to dlaczego w kuchni było y, to? Był, było żelazo?
On nie chce pracować, a pani mu przeszkodzi.
przygody Genowefy,
Posłuchaj mnie.
Ja mnie Takie klipy jak ty przychodzą do mnie codziennie i chcą coś ode mnie, a tu człowiek ciężko śpi, że, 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 żeby nie pracować ciężko.
Dobrze. Trochę cukru.
Kuźwa, wypierdalasz mi stąd, to moje śniadanie. Powiem mi twoją tajemnicę, że pracowałeś w Photoshopie, że byłaś stripteaserką, kuźwa. Ja jestem najlepsza Marzena, a ty jesteś kim, kuźwa?
Patrz.
Kim?
A ja jestem Genowefa i co mi zrobisz? Nie.
Nie!
Przestań. Zamknę do więzienia.
Zamknij mnie do więzienia. Powiedziałaś, że ja płacę, no i, i wiesz, siedziałam w tej dziurce pięćdziesiąt jeden godzin.
gameplay wariatów,
Tak. Dzisiaj nagrywam przygodę.
Trzy życia! Trzy życia!
Trzy życie.
Więzienie mają tylko trzy życia.
To jest ogólnie taki rytuał, bo ja lubię pochłonąć.
Proszę pana, chyba coś wybuchło.
Before it starts, before I begin, how long before you decide?
Wolf Dispute. Na naszym kanale pojawią się inne seriale, serie i tym podobne. Dziękujemy za uwagę, papa.
Aleluja!